Wielu z nas trudno jest przyznać, że nosimy w sobie rozgoryczenie. Nie chodzi już o to, co się wydarzyło, ale o to, co się nie wydarzyło. O spojrzenie, którego zabrakło, o ciepło, które nigdy nie dotarło, o słowa, które powinny paść, a nigdy nie padły. W dzieciństwie to było ogromne. To poczucie braku, niedosytu, samotności przy kimś, kto miał być najbliższy. Dziś ten głód przechodzi z nami w dorosłość. Często nieświadomie patrzymy na świat jak na coś, co wciąż powinno nam oddać dług. Oczekujemy więcej od partnera, przyjaciół, pracy, losu, ale im więcej czekamy, tym większe rozczarowanie. I czujemy, że życie znów nie daje wystarczająco. A przecież to nie życie nam coś odebrało, to my wciąż trzymamy w sercu dziecko, które zamarzło przy matce. Tak długo, jak trzymamy się tej krzywdy, tak długo trudno nam będzie naprawdę przyjąć to, co dobre. Uwolnienie nie zaczyna się od zapomnienia, ale od zobaczenia, z delikatnością, nie z pretensją, bo tylko wtedy da się puścić i wreszcie odetchnąć pełnią życia. Polub, skomentuj, prześlij dalej.